Zacznijmy od prowokacyjnego pytania. Czym jest dyskusja? Nie w banalnym sensie wymiany myśli, ale jako werbalna bitwa, w której celem nie jest zrozumienie, lecz zwycięstwo? Friedrich Nietzsche ze swoją przenikliwą i bezkompromisową filozofią mógłby uznać taką praktykę za przejaw słabości, nie fizycznej, lecz wewnętrznej, wynikającej z braku autentycznej siły życiowej i zdolności do życia zgodnie z własną prawdą. Dla Nietzschego prawdziwa siła tkwi w Übermenschu, nadczłowieku, który przekracza narzucone wartości i tworzy własną moralność. Gdy ktoś odczuwa potrzebę nieustannego sporu, narzucania innym swojej wizji świata, często ujawnia głęboką niepewność, desperacką próbę zdobycia uznania lub podporządkowania innych. Prawdziwa siła, przeciwnie, przejawia się w pewnej ciszy, w zdolności do pełnego przeżywania własnych przekonań bez potrzeby, by inni je podzielali. Dyskusja w wielu przypadkach jest grą o władzę. Osoba zaangażowana w spór nie poszukuje prawdy, lecz pragnie pokonać przeciwnika. Nietzsche uznałby to za wyraz moralności wynikającej z resentimentu, w której troska o innych przewyższa troskę o samego siebie. Weiss genealogii moralności twierdzi, że resentiment to cecha dusz słabych, tych, które niezdolne do tworzenia wolą niszczyć, które niezdolne do afirmacji własnej woli żyją, zaprzeczając woli innych. Ten schemat jest łatwo zauważalny zarówno w codziennych sporach, jak i w wielkich ideologicznych konfliktach. Wielu angażuje się w te debaty nie z miłości do prawdy, lecz z powodu poczucia małości wobec przekonań innych. Dyskusja staje się w tym sensie próbą podniesienia własnej wartości poprzez poniżenie drugiej osoby. Ale według Nietzschego silna jednostka tego nie potrzebuje, nie mierzy się standardami innych. Afirmuje własne istnienie i wartości, pozostając obojętna wobec zewnętrznej aprobaty czy sprzeciwu. Jednym z kluczowych pojęć w filozofii Nietzschego jest wola mocy. Ta życiowa siła, która napędza wszystkie formy życia do ekspansji i afirmacji, nie znajduje spełnienia w jałowych debatach. Wręcz przeciwnie, realizuje się w tworzeniu, w zdolności do przekształcania świata zgodnie z własnymi wartościami. Dyskutowanie, zwłaszcza w reaktywny i agresywny sposób, to odchylenie od tej energii, jej marnotrawstwo, rozproszenie się zamiast pełnego zaangażowania w cel istnienia, afirmację własnego życia w jego pełni. Nietzsche podkreśla również, że człowiek silny, twórca, nie dąży do przekonywania innych. Jego dzieło, życie, działania to jest jego prawda. Nie potrzebuje wyjaśniać ani usprawiedliwiać swoich wyborów. Żyje tak intensywnie, że jego autentyczność mówi sama za siebie. Ten, kto odczuwa potrzebę dyskusji i sporu, czyni to, ponieważ nie ufa swojej własnej wizji świata.
Jest jak słabe echo, które istnieje tylko wtedy, gdy odbija się od ścian cudzej aprobaty. Współczesne media społecznościowe stanowią żyzny grunt dla zastosowania tych idei. Gorące debaty na tematy polityczne, religijne czy dotyczące wartości osobistych dominują przestrzeń cyfrową. Ale co naprawdę motywuje te interakcje? Ilu ludzi angażuje się w te dyskusje z zamiarem nauki, a nie wyłącznie z pragnieniem zwycięstwa? Nietzsche ze swoją ostrą krytyką prawdopodobnie uznałby, że jesteśmy świadkami epoki, w której rządzi resentiment. Człowiek przepełniony resentimentem czuje się obrażony wszystkim, co przeczy jego wizji świata, a jego pierwszą reakcją jest atak, a nie refleksja. Dla Nietzschego cisza nie jest oznaką uległości czy obojętności, lecz przejawem mocy. Prawdziwie silna jednostka nie pozwala się wciągnąć w bitwy, które uważa za nieistotne. Rozumie, że jej energia jest zbyt cenna, by trwonić ją na puste argumenty. Jej wizja świata nie wymaga obrony słowami, ponieważ jest przeżywana z taką intensywnością, że dla niej samej staje się niezaprzeczalnym faktem. Cisza jest zatem afirmacją. To odmowa uczestniczenia w grze próżności, gdzie celem jest jedynie udowodnienie, że ma się rację. Człowiek silny nie musi niczego udowadniać, ponieważ sama jego egzystencja stanowi dowód jego mocy. Przekształca świat wokół siebie poprzez swoje działania, a nie słowa. Jego życie jest jego filozofią w praktyce, żywym przejawem tego, w co wierzy. Warto również podkreślić ideę, że przekonywanie innych jest w pewnym sensie naruszeniem ich wolności. Nietzsche cenił indywidualność i wielość perspektyw, a dyskutowanie w celu narzucenia swojego punktu widzenia można uznać za próbę podporządkowania woli drugiego człowieka. Nie oznacza to, że Nietzsche był przeciwny dialogowi czy wymianie myśli, jednak dla niego powinno to odbywać się w atmosferze wzajemnego szacunku, gdzie każdy ma prawo do afirmacji swojej wizji bez przymusu akceptacji cudzej. Dyskusja w nietzscheańskim sensie często wiąże się z negowaniem wyjątkowości drugiego człowieka. Osoba, która dyskutuje, wierzy, świadomie lub nie, że jej punkt widzenia jest nadrzędny i że druga strona powinna się podporządkować. To nie tylko brak szacunku, ale i niezdolność do zaakceptowania różnorodności perspektyw, które tworzą świat. W ostatecznym rozrachunku jest to przejaw słabości. Silny człowiek celebruje różnorodność, podczas gdy słaby dąży do jej ujednolicenia.
Nietzsche proponuje potężną alternatywę dla dyskusji – tworzenie. Dla niego prawdziwą formą afirmacji w świecie nie są puste słowa, lecz tworzenie czegoś znaczącego w sztuce, nauce czy w samym życiu. Tworzenie jest aktem siły, ponieważ wymaga odwagi, determinacji i głębokiego połączenia z własną istotą. Tworzenie przekracza również potrzebę zewnętrznej aprobaty. Człowiek twórczy nie stara się nikogo zadowolić ani przekonać. Wyraża coś autentycznego. W tym sensie tworzenie jest aktem wolności, afirmacją samego siebie, która nie zależy od uznania czy akceptacji innych. To antyteza dyskusji, która często wypływa z pragnienia dominacji lub potrzeby bycia zauważonym. Koncepcja Übermenscha, nadczłowieka, w filozofii Nietzschego reprezentuje między innymi zdolność do przekraczania drobnych konfliktów i walk. Nadczłowiek nie dyskutuje, bo nie musi. Jest zbyt zajęty tworzeniem, życiem i afirmowaniem własnej egzystencji. Rozumie, że dyskusje są pułapkami, rozpraszającymi od tego, co naprawdę istotne. W wizji Nietzschego życie nie jest sądem, w którym musimy nieustannie usprawiedliwiać nasze wybory. Wręcz przeciwnie, jest polem nieograniczonych możliwości, gdzie możemy się ciągle na nowo definiować. Dyskusja to strata czasu na przeszłość, na argumenty, osądy i resentimenty. Tworzenie to patrzenie w przyszłość, ku temu, co jeszcze może się wydarzyć i skupienie całej energii na czymś, co naprawdę ma wartość. Zastosowanie tych idei w świecie współczesnym oferuje alternatywę dla kultury nieustannej dyskusji. Zamiast angażować się w bezowocne spory, możemy skierować naszą energię na tworzenie czegoś, co odzwierciedla nasze wartości. Może to być napisanie książki, realizacja projektu społecznego lub po prostu życie zgodne z tym, w co wierzymy, bez potrzeby zewnętrznej walidacji. Ostatecznie siła nie polega na wygrywaniu debat, ale na przekształceniu własnego życia w dzieło sztuki. Kto to osiąga, powiedziałby Nietzsche, już przekroczył potrzebę dyskutowania i w ten sposób stał się prawdziwie wolny. Ciekawie jest zauważyć, że dyskusja może być postrzegana jako wyraz słabości z innego powodu. Często wynika ze strachu przed pomyłką. Kiedy ktoś zażarcie angażuje się w spór, nierzadko robi to, aby zagłuszyć wewnętrzną wątpliwość, projektując na drugą osobę niepewność, z którą nie chce się zmierzyć. To tak, jakby przekonując innych, próbował przekonać samego siebie. Nietzsche z pewnością pogardzałby takim zachowaniem, uznając je za przejaw moralności opartej na resentimencie i defensywności. W kontraście do tego siła objawia się w otwartości na kwestionowanie, ale nie na spór. Człowiek silny nie boi się ponownego przemyślenia swoich przekonań, ponieważ jest głęboko zakorzeniony w swojej woli mocy.
Rozumie, że wzrost i rozwój są naturalnymi aspektami autentycznego istnienia, a to nie zależy od wygrywania sporów, lecz od życia w zgodzie z własną integralnością. Żyjemy w epoce zdominowanej przez kulturę niezgody. Media społecznościowe i przestrzenie publiczne często zamieniają się w areny gorących debat, gdzie ważniejsze jest zwycięstwo niż zrozumienie. Nietzsche, obserwując to zjawisko, zapewne zinterpretowałby je jako symptom upadku współczesnego społeczeństwa. W Zmierzchu Bożyszcz ostro krytykował skłonność zachodniej kultury do kurczowego trzymania się dziedziczonych wartości, zamiast tworzenia nowych. W tym kontekście dyskusja jest aktem podtrzymywania tej dekadenckiej tradycji. Ludzie często nie dyskutują po to, by odkrywać nowe idee, ale by utwierdzać się w dawnych przekonaniach. Nietzsche zasugerowałby, że prawdziwy postęp jest możliwy dopiero wtedy, gdy porzucimy potrzebę uzasadniania przeszłości i oddamy się tworzeniu przyszłości. Dyskusja utrwala inercję, tworzenie przełamuje ją. Obojętność w filozofii Nietzschego może być interpretowana jako niemal subwersyjna cnota. Bycie obojętnym nie oznacza braku wrażliwości czy apatii, lecz umiejętność skupienia się na tym, co naprawdę ważne. Człowiek silny nie pozwala, by prowokacje czy błahe spory miały na niego wpływ. Rozumie, że nie każda bitwa jest warta walki, a prawdziwe zwycięstwo często polega na odmowie uczestnictwa. Ta idea jest zgodna z koncepcją amor fati, miłości do losu. Dla Nietzschego akceptacja życia w całej jego pełni, z bólem i sprzecznościami, jest najwyższym aktem siły. Dyskusja, przeciwnie, jest oporem wobec tej akceptacji, daremnym wysiłkiem kształtowania świata na własne podobieństwo, zamiast twórczego i afirmatywnego dostosowania się do niego. Przekroczenie potrzeby dyskusji oznacza także wyjście poza dualizmy, które często definiują takie spory. Nietzsche sceptycznie odnosił się do uproszczonych dychotomii, takich jak dobro i zło, prawda i fałsz. Według niego życie jest znacznie bardziej złożone, a dyskusja w tych ograniczonych ramach zubaża jego bogactwo. Człowiek silny to ten, kto przyjmuje wieloznaczność i różnorodność. Nie musi zajmować stałej pozycji ani odrzucać perspektyw innych, ponieważ uznaje, że prawda jest płynna i subiektywna. Nie zależy mu na udowadnianiu racji, lecz na życiu zgodnym z własnymi wartościami, nawet jeśli oznacza to konflikt z normami społecznymi. Na koniec warto zauważyć, że dla Nietzschego siła nie polega na dominacji nad innymi, lecz na panowaniu nad sobą. Osoba, która wdaje się w spory, często ujawnia brak samokontroli, nieumiejętność radzenia sobie z własnym gniewem, frustracją czy strachem.
Prawdziwa siła polega na zachowaniu spokoju i skupienia, nawet w obliczu prowokacji. Taka wewnętrzna moc jest nie tylko indywidualną cnotą, lecz także lekarstwem na społeczną fragmentację. W świecie, w którym tak wielu jest zaabsorbowanych dowodzeniem swoich racji, ci, którzy oddają się tworzeniu czegoś nowego, żyją autentycznie i przekraczają drobne spory, stają się przykładami wyższej formy istnienia. Nietzsche postrzegał ciągłą rywalizację jako formę słabości przebranej za siłę. Według niego życie autentyczne wymaga porzucenia potrzeby ciągłego porównywania się z innymi. Dyskusja jest często odbiciem tej obsesji na punkcie współzawodnictwa, próbą udowodnienia swojej intelektualnej lub moralnej wyższości nad oponentem. Ta dynamika jest jednak złudna. Kiedy mierzymy się z innymi, w rzeczywistości oddajemy im władzę nad naszą tożsamością. Stajemy się zależni od ich aprobaty lub porażki, by czuć się wartościowymi. Nietzsche w swojej krytyce zachodniej moralności wskazuje, że taka postawa wynika z kruchej moralności, która opiera się na przekonaniu, że wartość człowieka zależy od tego, jak postrzegają go inni. Zrezygnowanie z tej jałowej rywalizacji jest wyzwalające. Oznacza afirmację własnej wartości w sposób bezwarunkowy, bez polegania na zewnętrznych zwycięstwach. Nie oznacza to rezygnacji z interakcji z innymi, lecz przekształcenie jej w coś konstruktywnego i autentycznego, zamiast egoistycznej walki o uznanie. Działanie w ciszy to kolejny motyw wyłaniający się z filozofii Nietzschego jako alternatywa dla dyskusji. Kiedy ktoś poświęca swoją energię na tworzenie, czy to w sztuce, myśli, czy w rozwoju osobistym, nie musi nikogo przekonywać. Autentyczność i siła tego, co tworzy, mówią same za siebie. Jest to szczególnie istotne w społeczeństwie współczesnym, gdzie często bardziej ceni się pozory niż treść. To, co zostaje powiedziane publicznie, często przyciąga więcej uwagi niż to, co jest osiągane w ciszy. Nietzsche przypomina, że trwały wpływ nie pochodzi z efemerycznych słów wypowiedzianych w trakcie sporów, lecz z działań, które kształtują świat. Tę ideę można zilustrować poprzez postacie historyczne i współczesne, które zmieniły bieg historii nie poprzez debaty, lecz rewolucyjne działania. Prawdziwa siła nie ujawnia się w sporach, ale w głębokiej pracy, która często odbywa się poza zasięgiem reflektorów. To właśnie te ciche akty kreacji pozostawiają ślad, który przetrwa próbę czasu. Nietzsche kwestionuje również ideę, że powinniśmy dostosowywać nasze przekonania, by być akceptowanymi w grupie.
Dyskusja bywa formą negocjowania tej akceptacji, próbą włączenia się do grupy o podobnych poglądach albo walki z grupą o przeciwnych ideach. Dla Nietzschego silna jednostka to ta, która przekracza tę potrzebę. Żyje dla siebie, nie po to, by zadowolić innych lub się z nimi konfrontować. Taki radykalny indywidualizm nie oznacza jednak izolacji czy egoizmu. To życie tak autentyczne i pełne, że samo w sobie inspiruje innych, bez konieczności narzucania im czegokolwiek. Autentyczność jest zaraźliwa. Ten, kto żyje zgodnie z własnymi wartościami, często budzi w innych pragnienie, by robić to samo. Paradoksalnie, część wewnętrznej siły, którą Nietzsche tak ceni, leży w akceptacji własnej wrażliwości. Dyskusja bywa często próbą ukrycia naszych niepewności. Atakując lub odpierając argumenty innych, chronimy te części siebie, których boimy się ujawnić. Nietzsche zachęca do odrzucenia tej defensywnej postawy i do zaakceptowania tego, kim jesteśmy, z naszymi wadami i sprzecznościami. Akceptacja własnej wrażliwości pozwala silnej jednostce działać z pewnością siebie i autentycznością. Nie musi skrywać się za argumentami czy społecznymi maskami, ponieważ wie, że jej siła pochodzi z całości, zarówno z zalet, jak i niedoskonałości. Jeśli zastosujemy ideę Nietzschego w codziennym życiu, możemy radykalnie zmienić sposób, w jaki odnosimy się do innych i do samych siebie. Zamiast dyskutować, możemy wybierać zrozumienie, zamiast reagować, możemy tworzyć, zamiast rywalizować, możemy afirmować. Ta zmiana, choć subtelna, może zmienić nasze postrzeganie siły i słabości, uwalniając nas od potrzeby udowadniania czegokolwiek komukolwiek poza sobą. Ostatecznie, jak mógłby podsumować Nietzsche, prawdziwa siła nie polega na wygrywaniu sporów, lecz na życiu, które nie wymaga usprawiedliwień. Życie jako dzieło sztuki, wyraz twórczej mocy, autentyczności i wolności, to jedyne zwycięstwo, które naprawdę się liczy. Co sądzisz o tej refleksji nad filozofią Nietzschego? Jeśli to rozważanie przemówiło do ciebie, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się swoją opinią w komentarzach. Chcesz dalej zgłębiać tak głębokie tematy? Kliknij jeden z filmów widocznych na ekranie końcowym i kontynuuj tę podróż pełną nauki i przemiany. Do zobaczenia.